Cześć, zapraszam Cię dzisiaj do kilkunastominutowej praktyki. Będziemy się dzisiaj skupiać na mięśniach core, na mięśniach centrum i jedyne, czego będziesz potrzebować, to mata, no i dużo zapału, bo będzie się działo. Zapraszam. Zacznijmy od klęku podpartego. Ustaw dłonie na szerokość barków, nadgarstek w jednej linii z barkami, kolana na szerokość bioder. Już w tym momencie aktywujemy nasze mięśnie brzucha, mięśnie centrum. Wyobraź sobie, że pomiędzy Twoimi kolcami biodrowymi w okolicy podbrzusza tworzy się takie delikatne napięcie. Chcesz to napięcie utrzymywać przez całą praktykę. Nie ma być to takie mocne napinanie mięśni brzucha, ale delikatne napięcie pomiędzy kolcami biodrowymi. Dociśnij teraz lewą dłoń i prawe kolano i zacznij unosić prawą rękę i lewą nogę. Obniż lewe biodro. Poczuj takie przyjemne wydłużanie w przeciwnym kierunku. Trzymasz.
Cały czas się odpychasz od lewej dłoni.
Oddychaj. Spokojne wdechy i wydechy. Stopa jest aktywna, stopa flex. I zmiana strony. Teraz dociskamy prawą dłoń, lewe kolano.
Podnosimy lewą rękę i prawą nogę.
Obniżamy prawe biodro. Mocny oddech. Wzrok skierowany w matę. Aktywny brzuch. Oddychaj. Jeszcze chwila. I wracasz na matę. Przenieś teraz pośladki w stronę pięt. Rozciągnij cały kręgosłup. Czoło w kierunku maty. I z wdechem przejdź do klęku podpartego. Na wydechu przenieś biodra do maty. Taki łagodny pies z głową w górę. I wracasz z wdechem do klęku podpartego. Cały czas pracujesz w tej pozycji i na wydechu pośladki w stronę pięt. I pracujemy z oddechem. Wdech, klęk podparty, oddalaj łopatki od siebie. Na wydechu łagodny pies z głową w górę. Możesz spojrzeć na niebo, na sufit. I z wdechem do klęku podpartego. I na wydechu przenieś pośladki w stronę pięt.
I z wdechem wróć do centrum. Przenieś dłonie delikatnie do przodu. Dociśnij nasady nadgarstków, palce szeroko, podwinięte palce stóp i przechodzimy do psa z głową w dół. Wyciągnij się w tej pozycji, poczuj, jak wydłużasz kręgosłup. Pięty starasz się kierować w stronę maty. Głowa jest luźna, oddychaj. I z wdechem przejdź do deski. Ciężar przenieś delikatnie do przodu, dociśnięte kości śródstopia.
I z wdechem zgięte kolano i przyciągamy mocno do klatki piersiowej.
Wspinamy się delikatnie na palce, przytrzymaj. Wzrok pomiędzy dłonie, wydłużony tył szyi i wracamy do deski. Chwilkę odpocznij.
Z wdechem lewe kolano mocno do góry.
W stronę klatki piersiowej przytrzymaj. Wróć do deski, przejdź do psa z głową w dół. Z wdechem do deski i teraz kolano do boku i przenosimy ciężar do przodu. Chwilę przytrzymaj. Silny brzuch. I wróć do deski.
I zmiana strony, lewe kolano do boku.
Przenosimy ciężar do przodu. I wróć do deski i do psa z głową w dole. Staraj się odpocząć, możesz pouginać naprzemiennie nogi. Cały czas mocne wdechy i wydechy. Zostań w statycznym psie, przejdź do deski i podnieś prawą nogę. Przytrzymaj. Rozluźniona twarz, uśmiechnięta. Klasyczna deska i teraz lewa noga w górę. Trzymamy. Odpychaj się dłońmi od maty. Wróć do deski i do psa z głową w dole. Przeciągnij się w tej pozycji. I wracamy z wdechem do deski i na wydechu przechodzimy do kija. Łokcie blisko siebie. I z kija pies z głową w górę wdech. Na podwiniętych palcach stóp. Odpychasz się od dłoni, wzrok lekko w górę i poprzez ugięcie nóg w kolanach łagodnie przejdź do psa z głową w dół. Powtórzymy sobie tę sekwencję. Z wdechem do deski. W desce odpychamy się. Łopatki oddalają się od siebie. Zegnij ręce w łokciach, przejdź do kija. Chwilę wytrzymaj w kiju. Pies z głową w górę wdech.
I poprzez zgięcie nóg w kolanach pies głową w dół, wydech. I ostatni raz powtórzymy sobie tę sekwencję z psa z głową w dole. Przejdź do deski, przytrzymaj pozycję, silne całe centrum i na wydechu przechodzimy do kija. Wzrok pomiędzy dłonie w matę. Oddychaj z wdechem. Pies głową w górę i poprzez zgięcie nóg w kolanach pies z głową w dół. Mocny oddech. I prawą stopą przejdź na środek maty. Dołącz lewą. Połączone stopy. Przejdź do takiej pozycji jakby niskiego krzesełka, nisko pośladki. I z wdechem zaczynamy się podnosić. Utkatasana. Kolana nie wychodzą przez palce. Oddychaj. Silne uda, silny brzuch. Czujesz, jak wydłużają się boki ciała, dłonie skieruj w górę. I na wydechu rozluźniający miękki skłon. Możesz złapać za łokcie. Puść luźno głowę. Połóż dłonie na matę i usiądź. Stopy połączone. Zbliż pięty, obniż barki. Złap pod kolanami i zacznij delikatnie unosić stopy, tak żeby zabalansować na guzach kulszowych. Obniżone barki, wydłużony odcinek szyjny kręgosłupa. Chwilę zostań w tej pozycji, przyzwyczaj się. Jeśli możesz, ręce szeroko. Poczuj, jak pracują mięśnie core. Możesz unieść łydki, stopy, tak żeby mniej więcej mieć tutaj kąt prosty pomiędzy udami a łydkami. Ręce przenieś bliżej łydek, przytrzymaj, pozycja półokrętu lub wejdź do pełnej nawasany. Stopy point, wyprostowane plecy, mostek do przodu kierujesz, złap balans, spójrz w górę, złap pod kolanami, stopy na szerokość bioder i delikatnie rozluźnij, puść luźno głowę. Za chwilkę jeszcze raz wejdziemy do pozycji okrętu.
I znowu usiądź wygodnie na guzach kulszowych, już znasz pozycję, wiesz, do czego dążymy. Możesz zostać w półokręcie albo w pełnej pozycji. I z wdechem balans na guzach kulszowych, półokręt, obniżone barki lub pełna nawasana. I zostajemy na 5 oddechów. Raz, wzrok skieruj na duże paluchy stóp. 2, 3, 4 i 5. Złap pod kolanami, stopy na szerokość bioder, odpocznij. I przejdź do klęku podpartego. Wykonamy kilka kocich grzbietów rozluźniających w swoim tempie. Z wdechem brzuch opada. Na wydechu koci grzbiet. Wsłuchaj się w rytm swojego oddechu. I wystarczy. Połącz duże palce stóp, kolana szeroko i odpocznij już, zrelaksuj się w pozycji balasany, pozycji dziecka. Zostań tyle oddechów, ile potrzebujesz. Podziękuj sobie za tę praktykę, za poświęcony czas i zaangażowanie. I dłonie obok uszu, z kocim grzbietem podnieś się. Pięknie Wam dziękuję za wspólną praktykę i do zobaczenia niebawem. Namaste!